3, 6, 7, 8. Dobrze, zgadza się. Drogie lwy, pewne sprawy, rzeczy będą do Was wracać. I teraz tak. Jeśli podjęłyście niekoniecznie trafne wybory, trafne decyzje, to będzie tydzień, w którym możecie to po prostu zobaczyć. I to mi się pokazuje u Was. To są karty, które szczególnie pokazują momenty takie trochę nawet retrospekcji i pomyślenia, kurczę, co ja zrobiłam? Siódemka pik to jest karta, która szczególnie pokazuje moment refleksji, przemyślenia, czy się zrobiło dobrze, czy też nie. I ja tak mogę powiedzieć. Pierwsza połowa tygodnia dla Was, drogie lwy, to będzie moment bardzo emocjonalny, o dziwo. Będzie bardzo taki jakby, owszem, refleksyjny, to mi się pokazuje również, ale na początku tygodnia możecie czuć rutynę i to właśnie wtedy będziecie powoływać się na nowe rzeczy, jakieś realizacje, sprawy, rozpoczęcie jakichś ważnych projektów. I to mi się pokazuje u Was. Drogie lwy, to będzie również moment, aby zamykać wszelkie otwarte sprawy, wszelkie sprawy, które gdzieś już zostały jakby rozpoczęte. To będzie moment pomyślnej ich finalizacji. I ja też tak mogę powiedzieć. W waszym życiu osoby, uważajcie w drugiej połowie na kłótnie, bowiem tutaj jakieś mogą być zgrzyty i niekoniecznie dobre jakby stosunki międzyludzkie. I to mi się pokazuje u was. Końcówka tygodnia, czyli piątek, sobota, niedziela, będziecie lekko trochę same. Jakbyście wy musieli coś przemyśleć, zrozumieć, czy nie popełniliście pewnych błędów, pewnych rzeczy. I to mi się pokazuje u was. Będziecie bardzo analityczne w tym tygodniu. I to mi się pokazuje u was dwie siódemki. Ocena, refleksja, przemyślenie rzeczy i spraw, słuszna analiza, myślenie, czy idziecie we właściwym kierunku. I to mi się pokazuje u was, drogie lwy. To będzie moment po prostu przemyśleń, refleksji, słusznych ocen, prawda? I ja tak to u was widzę. Na początku tygodnia będziecie podejmować jakieś ważne sprawy, rzeczy, bardzo znaczące zresztą. I być może właśnie to, ten moment retrospekcji, popatrzenia w tył, będzie ważny, czy nie popełnicie tych samych błędów, czy znowu noga się nie omsknie. To będzie moment,